Cześć, siemanko, z tej strony Maciek Games. Dzisiaj gramy w Brawl Stars i tak. Zrobiła mi Pam. <coughs> Przepraszam za tą ogromną przerwę, ale musiałam się uczyć, musiałam czytać książki, musiałem różne rzeczy robić, byłem chory przy tym. I tak, pogramy sobie w Showdown, tym razem sam. No to co? Lecimy, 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 lecimy. Tylko, że będę tak mówił, bo już jest dwudziesta piąta dwadzieścia cztery. Tak, Pam mi się, nie wiem jak wam, ale mi Pam się bardzo podoba. Ja lubię bardzo Pam, jest bardzo fajna. Więc wiecie, mi się bardzo podoba ta Pam, naprawdę. Fajnie, że wymyśliłem li taką postać jak Pam. Właśnie. Dobra, tutaj bloki. O nie, zacięła mi się. Pam mi się zacięła przed chwilą. Ale nic się nie stało. Ach, co zginąłem. Jako dziewiąty. Dlaczego nie? Ja tak nie chcę. Ale lecimy dalej. I player. Lecimy dalej. Teraz będą nie codziennie wrzucane filmy, tylko co dwa dni, bo nie mam czasu do nagrywania. Mam też czasami, muszę pożyć swoim osobistym życiem. Dobra. Bum. Ale nie mogę być już dziewiąty. Ale nie chcę być też siódmy. Wolę być pręższy. Jasne? Nie, Jessie. Ale byłem szósty. Chociaż to jestem plus jeden. Chociaż nie jesteśmy na minusie. Chociaż nie jestem na minusie i to jest fajne. Oczywiście lecimy dalej. Nie, spadar Daryl. Tak, wiem jak ten pierwszy odcinek, z, gdzie montowałem na komputerze, to mówiłem na Barleya, Daryl, ale, ale wiecie no. Czasami się pomyłki zdarzają. Postawiłem tu wieżyczkę, bo prawie zginąłem wtedy. Ale udało mi się go. O, my gramy z tymi. Nie wiedziałem, że gramy z tymi super coś-kami. Dobra, pójdę się uleczyć.
Okej, okej, okej. Oczywiście piszcie w komentarzach jak zawsze jakiś swój e-mail lub coś, żebym mógł się z wami kontaktować, jak chcecie ze mną nagrać jakiś odcinek, a mam nadzieję, że chcecie, bo jesteście dobrymi widzami. Ja właśnie zginąłem jako czwarty. To i tak bardzo dobre miejsce. Dobra. Już się wyjdę, bo chcę zobaczyć, ile mi brakuje do skrzyneczki. O, jeszcze troszkę. To na... A nie, już mogę. A, takie słabe. Pewnie ten odcinek będzie trwał z dziesięć minut, bo nie mam sił na dłuższe filmiki nagrywać. Na pewno dzisiaj. Jeszcze dzisiaj. Ale zrozumcie, no już jest dwudziesta pierwsza trzydzieści. A ja zginąłem jako dziewiąty. A piszcie w komentarzach też, czy macie Pam. I czy umiecie ją grać. Czy Rico idzie do mnie? Nie, ale Frank idzie. To się jakoś dziwnie nazywa. Vlog? On sobie uciekł ode mnie. Okej. Dobra. To dla mnie lepiej. Bo bym zginął. O, ba, da, ten, nie Darryl, tylko ten Barley. Się wyedukowałem. O, sorka, że nic nie mówiłem, ale musiałem się skupić, żebym nie zginął. Więc yy, tak, tutaj nikogo w krzakach nie ma. Ale muszę posprawdzać krzaki, bo na pewno ktoś jest w krzakorach. Na przykład tu, yy, jak ten Rico. Udało mi się uciec. Nie, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie. Dobra. Szóste miejsce to taki tak, jestem na plusie o jeden. Lecimy dalej. Oczywiście subujcie i zostawiacie łapencję w górę, w górę i subika, jak wam się podoba. Mam nadzieję, że wam się podoba. Bo zostawcie mi tego suba i opublikujcie to gdzieś.
Muszę ja to wziąć. Udało mi się. Idę ją zabić. Szeluwa. Bum. Ja sobie pozbieram, pozabijam sobie. E, znaczy poginę sobie. Jest minus jeden. A dopiero już sześć minut. Dobra, jeszcze trzy minutki pewnie. Bo naprawdę jestem zmęczony już. Chcę się położyć, coś pooglądać. Naprawdę. Miałem ciężki ten dzień. Jeszcze w szkole byłem. Więc wiecie. Nie. Shelly, proszę, mam zły dzień dzisiaj. O matka. Jakoś mi szło, ale na filmiku nigdy mi dobrze nie idzie. Nigdy. A gdzieś tam, no, dawno mi bardzo dobrze szło. Nawet zdobywałem dwa, trzy pod rząd pierwsze miejsce. Ja sobie tak zrobię. Wezmę Power Cube'a i sobie ucieknę. Oni będą się tam siłować ze sobą. Patrz, idź stąd, Jim. Ja naprawdę zginę znowu. O nie, jeszcze ten. Brock. E, sorka za to. Um, sorka za tego S M S A. Za chwilę będziemy kończyć ten odcinek. Ale tutaj będę jeszcze zagramy dwie rundy. I wtedy skończymy ten odcinek i przestanę gadać. <laughs> Będę mógł odpocząć. Jak widzę, tam jest gdzieś Crow, Gina, tu Daryl i Penny. Powinno się nie być. Ja sobie tak wezmę. Ją dobiję. Myślałam, że Jim ją dobije. Ale jak nie dobił, to ja dobiłem.
A teraz jakoś dobrze mi idzie. Lepiej mi idzie teraz, naprawdę. Albo mam po prostu takich słabych przeciwników, bo się staję coraz lepszym w Brawl Stars. Mam taką nadzieję. A nie mam słabych przeciwników. Bo jak widzę, mam dobrych przeciwników. Dobra, kończymy ten odcinek. Do zobaczenia do następnego odcinka. Przepraszam jeszcze raz za tą długą przerwę. Do zobaczenia. Pa, pa!